Oglądaliście kiedyś film, który zmienił wasze życie? Dla mnie takim filmem był film pod tytułem Jak najdalej stąd. Opowiada o 17-latce, której ojciec zginął w wypadku na budowie. Sama musi jechać do Irlandii, aby sprowadzić ciało ojca do Polski. Nie mieli odpowiedniego ubezpieczenia ani oszczędności, więc oprócz tych problemów związanych z formalnościami były także problemy finansowe. Płakałam przez pół filmu, bo od razu wyobraziłam sobie, że to mogą być moje dzieci czy moje wnuki. Zdałam sobie sprawę z tego, jak ważne jest to, żeby mieć ubezpieczenie na życie w Niemczech, po to, aby moje dzieci czy moi bliscy nie zostali właśnie z tego typu problemami sami. Długo szukałam idealnej polisy, ale kiedy dowiedziałam się, że Polisa.de pomaga załatwić wszystkie formalności i jest zawsze w kontakcie z rodziną w języku polskim, to nie zwlekałam i wykupiłam ubezpieczenie w Polisa.de z pokryciem na 10 tysięcy euro. Moi bliscy otrzymają wypłatę tych pieniędzy w ciągu 5 dni roboczych, co jest bardzo ważne, bo konto zmarłego jest zablokowane w ciągu 24 godzin i wszystkie koszty musiałaby rodzina najpierw pokryć sama. Ubezpiecz się w Polisa.de.